Cześć, dzień dobry. Wizyta w Stoczku Łukowskim yy, obfitowała poznaniem człowieka legendy, Bonda, Bogdan Głąbicki. Moi drodzy, yy, no nie powiemy, że najstarszy, nie, nie powiemy. Najbardziej doświadczony, aktywny zawodnik.
No tak można powiedzieć.
Dzisiaj bez gola, ale to nie ostatnie słowo, bo jutro.
Bez. Jutro gramy mecz w okręgówce.
Ludzie, na jakiej pozycji, Bogdan, grasz? Możemy mówić sobie po imieniu, pozwol, Bogdan mi pozwoli, bo jesteśmy kumplami z szatni.
No, no możemy, możemy. Możemy, tak, tak.
Na jakiej pozycji, Bogdan?
Atak. Przód.
Czyli na treningu byśmy nie byli kumplami, ale w meczu jako jednej drużynie już tak.
Yy, tak, zdecydowanie.
Słuchajcie, słuchajcie, śledźcie Bogdana. Bogdan w jakiej drużynie?
Yy, Hutnik, Huta Czechy.
Hutnik, Huta, Czechy.
Huta Czechy.
Słuchajcie, cała przyjemność po mojej stronie mieć takich kumpli piłkarzy. Piłka, łączy nas piłka.
Tak, łączy nas piłka.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję bardzo. Cała przyjemność po mojej stronie.
I po mojej też.
Doświadczony zawodnik, to już wiemy.
Tak, to już wiemy.
A ile lat ma twój trener?
To, to jest pięćdziesiąt lat młodszy ode mnie.
<laughs> Dobra, ale mówisz do niego trenerze.
Tak, mówię do niego trenerze, no oczywiście.
Szacunek musi być.
Musi być. Także tutaj nie ma żadnej lipy.
I ostatnio, teraz mi mówiłeś, ostatnią bramkę strzeliłeś kiedy?
Yy, no tydzień temu.
W której lidze?
W okręgówce.
Posłuchajcie, jak ktoś mówi, że się nie da, da się.
Da się.
Trzeba...
W czwartej lidze też się dało. Z Radomiakiem drugim.
Słuchajcie, wejdziemy na portal Transfermarkt, czyli ten, który ocenia piłkarzy pod względem finansowym, ile są warci. Wpiszcie Bogdana i no zobaczymy, czy jakieś kluby się nie zgłoszą.
No oczywiście.
Jesteś otwarty na propozycję.
Tak, tak, tak. Czekam, czekam na propozycję.
Ale w pakiecie z bramkarzem.
Tak, dokładnie.
Pozdrawiamy.